Cześć. Dzisiaj odcinek o miśku, o białym miśku, który no, dostaje nowe drobiazgi. Czapka. Czapka, box, ten, który mam od wielu lat. Dzieciaki były małe, jeździłem osobówką z nim. Nawet jakieś stare nalepki po kempingach. Ale zakupiłem taki box. No właśnie, taki. To nie jest absolutnie żadna reklama, nic od tej firmy Daken nie mam. To są takie kufry do tirów, do ciężarówek, gdzieś na przyczepy i tak dalej. Bardzo solidnie zrobione, w dodatku z uszczelką. No i zakupiłem to około 200 zł. Tutaj ma dwa kluczyki. To ten sam kluczyk jest do jednego i do drugiego zamka. Łącznie są cztery kluczyki nawet dane, ale to są wszystkie cztery takie same. Na początku tak się to zamyka. Tutaj się otwiera i przekręca się tak i jest teraz zamknięty. No i wyjmuję kluczyk. O, i teraz jest zamknięty. No i analogicznie drugi zameczek. Zaraz pokażę, jak się go otwiera. Po prostu po odblokowaniu kluczyka trzeba jeden i drugi jeszcze przekręcić. O, i otwiera się taki box w ten oto sposób. Takie są te mechanizmy. Po prostu to wchodzi tutaj głęboko tam wpuszczone. Powiem szczerze, że dość naprawdę solidnie jak to przyszło, bo co innego jak się kupuje, a co innego jak się rzeczywiście coś wymaca. <laughs> Prawda? Solidne. Dość grube, tutaj jeszcze takie żebra i tak dalej. Po co taki zamek? Tutaj kratownica, więc spokojnie można na tym siedzieć. Ten tutaj zabezpiecza po prostu w ten sposób. A, leci mi w ten sposób i kiedy się kluczykiem zabezpieczy, tak ten mechanizm już nie da się przekręcić. Po co takie coś? I ile to ma litrów? To ma 70 chyba 1 litra. 71 litra. Ma mi to służyć jako drugi boks na dach. Wiem, nie jest to estetyczne, ale powiem szczerze, że mam w dupie estetykę. Zależało mi na tym, żebym nie miał jednego wielkiego boksu, które zresztą są bardzo drogie, ale po prostu na innego typu rzeczy, żeby były wydzielone. <laughs> Nie wiem, nie wiem. Może coś będę szmuglował, żart oczywiście. Wodę zdrojową z Serbii. <laughs> Ze syriańskiej bani. Być może. <laughs> Właśnie. No ta woda to mi nie chce wyjść z głowy, taka jest fajna. No tam macie cały odcinek o syriańskiej bani w Serbii. Takie uzdrowisko z jedynym największym gejzerem w Europie. Kąpielisko takie, termalna woda gorąca, ale nie może mi to wyjść z głowy. I teraz ten box. Po co mi on? Po prostu on będzie tutaj na bagażu. Przesunąłem ten kufer do przodu. Tutaj zaraz uchwyty już montuję do tego boksu. Zaraz pokażę Wam co i jak. Natomiast otwierany będzie z tyłu, czyli będzie leżał tak jakby na płasko. Ja jestem wysoki, więc spokojnie sobie to tutaj otworzę. I tak ma być, bo ten samochód jest takim autem, powiedzmy takim troszkę wyprawowym, tak? No różne są formy turystyki, nie będę tutaj pierniczył. Wiadomo, można jeździć w stylu Kiki Świat. Absolutnie się nie śmieję. Podziwiam w pewnym sensie, ale takim dużym zestawem nigdzie nie. To jest w ogóle ekstremalnie duży zestaw. Natomiast nawet z mniejszą przyczepą, czy też kamperem, no też nie jestem wszędzie w stanie dojechać. Muszę się zachowywać jak osobówka, bo tylko takim autem typu, powiedzmy osobówka, mogę gdzieś dojechać, nie? Tu jedynie brakuje mi napędu na 4 koła. Może kiedyś będę miał napęd na 4 koła. Ale dobra, zostawiam temat. Zaraz pokażę, jak będę to montował. A tutaj trwają prace, ponieważ delikatnie różne rzeczy są przerabiane. Gdzieś tam lampki dokładane, gdzieś tam inne rzeczy dokładane. Tutaj jest taka półka. Tutaj jest taka półka. Dorobiłem to, co można, bo jest określona mała przestrzeń, tak? Takie uchwyciki, o tutaj po prostu detale to są detale. Ale robię, bo lubię. O, tak to wygląda. I tutaj to jest guma. Tutaj takie koszyczki, można sobie coś tam włożyć. Tak wygląda to z przodu. Słuchajcie, nie ma się co śmiać. To jest wszystko <laughs> handmade moja, tak? Uchwyty jakieś. W miarę to jest solidne. Dobrze, że ten element jest tutaj przetłoczony i można było tutaj przykręcić wkręty. Jak one są przykręcone? To nie są wkręty, przepraszam, to są śrubki. Z drugiej strony są szerokie bardzo podkładki, takie prostokątne po prostu. Także solidnie trzymają, solidnie trzymają. Oczywiście troszeczkę się rusza, ale to, co mogłem zrobić, to zrobiłem. Brakowało na drobiazgi jeszcze takiej półki. Misiek otrzymał drugi panel, taki sam jak miałem w zeszłym roku. Teraz będą chodzić dwa połączone w szereg. Ale to jeszcze nie jestem na etapie montowania tych paneli, niedługo będę. Co tutaj jeszcze montuję?
Montuję. Na razie jest tak pod pianką. To jest po prostu router TP-Linka, tak? Router TP-Linka będzie miał specjalną pokrywę tutaj taką. Także taką, to jeszcze nie zrobiłem, ale to są, słuchajcie, to są drobiazgi, ale do czegoś one służą. Do czegoś mają służyć. On będzie robił jako repeater, tak? Jako wzmacniacz sygnału. Jest aplikacja do TP-Linka i łatwo z telefonu komórkowego, ze smartfona można połączyć się z tą aplikacją, zrobić wyszukaj dostępne punkty dostępowe, tak? O co mi chodzi? Nie jest to duża moc, anteny są piątki, więc jest to standardowy domowy. Mógłbym, owszem, mógłbym porobić tutaj wewnątrz jakieś antenki panelowe. Dwie na różne strony, najlepiej cztery. Mógłbym kupić większy router, ale na razie to ja po prostu zobaczę, jak z tym sprawa będzie wyglądać. To, co miałem, to założyłem. Dlaczego? Często, dość często stoję nawet na kampingu, gdzie jest Wi-Fi, ale jakiś kamper wjedzie mi, przesłoni i ileż to razy wychodząc z tej blaszanki sygnał mi na smartfonie łapie. I stoję tak, albo siedzę <laughs> gdzieś tak, albo dosłownie muszę 15, 20, 30 metrów odejść w inne miejsce i wtedy łapie mi Wi-Fi. A już jak w środku tu jestem, to już po prostu nie ma. A tak tworząc sieć drugą, dookólną tutaj, no bo on wyłapuje, łapie sygnał, przechwytuje sygnał i robi, tak jak mówię, jako typowy repeater, tak? Wzmacniacz sygnału. Wzmacnia i rozgłasza, no albo pod tym samym, albo pod innym, tak zwanym seedem, tak? Własną sieć. I o to mi chodzi. I o to mi chodzi. Albo często jest tak, dzisiaj prawie na każdej stacji typu CPN, tak, jest sieć Wi-Fi, jest sieć i jest ok. Ale do powiedzmy 50 metrów wokół tej stacji. A gdzieś parkingi są za stacją, gdzieś tam człowiek znajdzie, no i teraz znowu braknie dosłownie trochę metrów. Być może nie mam teraz znowu czasu, być może pasowałoby założyć inny trochę router o większej mocy. Są takie, jak to <laughs> się spełni, będzie w miarę ok, to jeszcze być może pomyślę o rozbudowie, tak? A przynajmniej rozbiorę te anteny i dołożę jakieś, nie wiem, czy szczelinówki dwie, czy... No zobaczę jeszcze. Na razie tak, bo ja nie mam czasu już w tej chwili, ale mówię, jakie jeszcze przeróbki. Oczywiście będą jeszcze inne przeróbki, ale chyba na razie z tym boksem. Za chwilę zacznę robić tutaj ten Te uchwyty to Wam pokażę. A tutaj też planuję na hak w przyszłości zrobić taką, kupić już atestowaną platformę na hak i dokupić jeszcze dwa takie po prostu zbiorniki, takie pojemniki, nie? Albo nawet trzy, albo jeden długi, bo są też takie długie, nie? I plus ten, i po prostu rozbudować to o większą ilość, po prostu większą ilość miejsca uzyskam. Tutaj na hak, żeby się tylna klapa otwierała, musiałem mieć taki mechanizm, że po odblokowaniu kluczyka, ale są takie rzeczy. Można ją odsunąć i wtedy klapę się podnosi, ponieważ ona tutaj zachodzi bardzo, bardzo nisko, nie? Także tutaj ma bagażnik rowerowy, który nie da się go zamontować. Zamontować się da, ale nie da się podnieść tej klapy, nie? No dobra. I tak już wyglądają uchwyty. Tak to wygląda. Nakrętki, żeby się nie odkręcały. No i teraz na górę i po prostu trzeba go zamocować. No i tak to wygląda. Ale muszę troszeczkę podnieść to. Trochę tutaj muszę podnieść. Kufer właśnie tak wygląda. Zamknę może klapę. No cóż, nie jest to jakiś boks i ktoś może powiedzieć, o nie fajnie, nie? Ale funkcjonalnie, a funkcjonalnie i przede wszystkim cóż tam, specjalne jakieś boksy, które tam tylko kuszą, nie? Jest to po prostu kufer. Tak wygląda jeszcze raz. Tutaj ma takie, o, tak się otwiera. Najważniejsze, że trzeba otworzyć dość, o tutaj takie porządne te zamki i jeszcze na kluczyki. Ponad 70 litrów. O, i mogę sobie teraz kluczyk tutaj wstawić, przekręcić, przekręcić. Tu jeszcze blokada i po prostu w drogę, tak? Jak tutaj zrobiłem? Takie gumowe, tutaj musiałem dystanse. Po prostu słuchajcie, <laughs> to jest kombinacja, to jest kombinacja. Mówię, ktoś się może śmiać, niech się śmieje. Mam to gdzieś. Tutaj powiększyłem z szóstek na ósemki. Tu trochę jeszcze poobcinam te łby. No i tyle. Musiałem dorobić taki wspornik, o, bo troszeczkę się to jeszcze chwiało, a teraz praktycznie to jest tutaj stabilne do tego relingu. O, tutaj dochodzi. No i tak to po prostu wygląda i zamierzam z tym jechać, tak? Tak jak jest, po prostu tak jak jest. Tutaj jest miejsce na panele solarne. No i taki mini, mini, mini kamper, tak? Tu jeszcze ostatnie prace trwają.
Widzicie, jak to wygląda. Bałagan. Dobra, na razie to wszystko. Cześć!